Dwunasta partia meczu o Mistrzostwo Świata. Zapnijcie widzowie pasy, bo co się tutaj działo, to głowa mała. Poszedł dosyć spokojny debiut ze strony Dinga. Ding oczywiście ma stratę punktu w tym meczu, musi gonić wynik, więc wybrał wariant, gdzie zostaje dużo figur na szachownicy, a co za tym idzie, można cisnąć na wygraną, choć obiektywnie jest to po prostu równa pozycja. I tutaj Nepo myślał, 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 myślał i zagrał goniec D siedem. Więc już w szóstym posunięciu niedokładne zagranie ze strony czarnego. Najprawdopodobniej coś mu się tutaj pomieszało z przygotowaniem, bo ten ruch w tej konkretnie pozycji jest po prostu głupi. I tutaj należało kontrolować centrum. Skoczek E pięć, drugi skoczek na F trzy, goniec D trzy, roszada i te figury białego dominują w sytuacji, więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Natomiast Ding tak jakby bez weny, tak typowo podszedł tutaj do tematu. Goniec D trzy, zrobił roszadę i goniec G cztery. No to po co tak na raty grać? Nie mam zielonego pojęcia. No i teraz, bardzo ważna pozycja, no bo Nepo oczywiście stracił czas, grając w ten sposób. Więc teraz Ding powinien się skupić, dobrze pokombinować, w jaki sposób wykorzystać to, że Nepo stracił tempo. I tutaj świetnym ruchem było hetman E jeden, żeby zejść ze związania, no i wpakować właśnie skoczka na E pięć, a później jakieś F cztery i dalszy docisk w centrum oraz na skrzydle królewskim. No a w partii Ding znowu zagrał tak typowo. Zagrał wieża E jeden, zagrał skoczek F jeden, no i zagrał goniec G pięć. Chcę tutaj popsuć strukturę pionową czarnego, a tutaj Nepo z zimną krwią, mam wywalone w to, robię krótką roszadę, więc pokazał rzeczywiście siłę w tym momencie. No i wiecie, Ding zrobił wszystkie takie oczywiste ruchy, no i teraz zaczął się ostro głowić nad tym, co dalej tutaj grać. Naprawdę było to mega długie zastanowienie i finalnie, finalnie się zdecydował rzeczywiście zbić na F sześć. Tutaj bardzo ciężko jest cisnąć białymi na wygraną. Chciałoby się zagrać skoczek G trzy, żeby zabrać pole H pięć i później H trzy wygonić tego gońca, pozbyć się związania, no i wtedy jakaś inicjatywa na królewskim rzeczywiście ma potencjał. Natomiast problem jest taki, że skoczek H pięć tutaj wchodzi i czarny będzie po prostu forsował tu masowe wymiany. No i tak jak widzicie po termometrze zero zero zero, bardzo stabilna, równiutka pozycja.
E, można było tutaj goniec H cztery zagrać, to jest ciekawe, z planem skoczek G trzy, e, bo tutaj idea jest taka, że teraz już skoczek H pięć ruchu nie ma, bo można sieknąć na H siedem, wrzucić szacha i zbić na G cztery. Więc to byłoby trochę ciekawsze niż to, co poszło w partii. No i mamy taką pozycję, Nepo tutaj wali F pięć, biały H trzy. Była też tutaj trudna decyzja po stronie Nepo, bo też ciekawa była idea król H osiem, żeby po H trzy, H trzy najpewniej musi zostać zagrane, no żeby pozbyć się tego złośliwego związania. No ale teraz wchodzi bitka, bitka na G trzy i tutaj naprawdę byłaby soczysta zadymka, bo wieża wkracza do akcji, zaraz wkracza druga, są trzy piony za figurę, więc dosyć dużo tych pionków w ramach rekompensaty. No i oczywiście król białego całkowicie goły, co też jest problemem. No ale wiecie, Nepo ma tutaj przewagę w meczu, więc on nie musi niczego udowadniać. On może tu podejść do tematu na spokojnie, no i stąd zdecydował się na F pięć. W partii H trzy, wybicie, odbicie i tutaj w ogóle jeszcze skoczek E siedem. Można było znowu zagrać król H osiem, żeby pomyśleć o przejęciu linii G, ale prawdopodobnie tutaj Nepo nie chciał dopuścić do takiej ofiary. No bo grożą tam maty, grozi teraz wieża bije D sześć i jeszcze kolejnego pionka biały skubnie. No i tutaj oczywiście są problemy po stronie zawodnika grającego czarnymi, choć, choć to z praktycznego punktu widzenia, bo z obiektywnego punktu widzenia jest równowaga. No ale w partii skoczek E siedem, żeby jeszcze tutaj zabezpieczyć, no to skoczek wkroczył do akcji. Niby skoczek na skraju nie czuje się jak w raju, ale tutaj ten skoczek rzeczywiście utrudnia życie czarnego króla. Partii król H osiem, no i Ding tutaj poddymia. E, nastąpiło e, posunięcie e, G cztery, e, więc rzeczywiście jest tutaj pełna agresja na skrzydle królewskim. E, czarny przechodzi do defensywy, no to król H jeden i tutaj skoczek G sześć. I tutaj znowu Ding myśli, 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 myśli i zagrał goniec C dwa. No goniec C dwa jest niesamowicie dzikim posunięciem. E, prawdopodobnie idea była taka, żeby później zbić na F pięć e, i może atakować na D pięć. Lub też idea była taka, że w niektórych wariantach e, może uda się ustawić gońca z hetmanem na przekątnej i dać mata na H siedem.
Ale goniec C dwa jest zbyt wolnym ruchem w tak złożonej sytuacji. Wieża G jeden było tutaj bardzo ciekawe poświęcenie, bo czarny może grać goniec H dwa, bo wieża G dwa widły, a jak wieża odchodzi, no to goniec też się wraca z propozycją remisu. Ale tutaj można by poświęcić jakość. No i trzeba powiedzieć, że tutaj atak jest naprawdę zacny, bo wszystkie te czarne pola bardzo słabe, a czarny już nie ma czarnopolowego gońca, więc jest to naprawdę y, ogromny plus. No i teraz w partii mamy y, posunięcie y, goniec C dwa, no i czarny przejmuje tutaj inicjatywę. Wjeżdża na H cztery i po stronie białego są już naprawdę realne kłopoty. Oczywiście termometr tutaj krzyczy, że równa, ale im dłużej się tutaj zastanawia, tym bardziej jest Stockfish fanem pozycji czarnego. W partii hetman odszedł na E trzy i teraz wieża G sześć. Naprawdę piękna defensywa ze strony Jana. Wieża G sześć zabezpiecza przede wszystkim pole H sześć, żeby tam hetman nie włączał się do akcji. No i też pole F sześć jest zabezpieczone, a też pion E sześć jest zabezpieczony, a czasami czarny może chcieć wybić i wrzucić F pięć, więc to wygląda naprawdę świetnie. I w partii wieża G jeden, no to F cztery. Piękna blokada i zobaczcie, że teraz biały kompletnie nic nie jest w stanie zrobić. Teraz to w ogóle role się odwróciły, teraz to figury czarnego będą atakowały na skrzydle królewskim. No i to jest oczywiście problem po stronie białego. Także bardzo interesująca tutaj sprawa, ponieważ no tutaj wiecie, Nepo wygrywa, to już jest właściwie po meczu. Dwupunktowej przewagi się po prostu nie odrobi. Tym bardziej, że w kolejnej partii Nepo gra, Nepo gra biały, bo teraz ma czarny. No i w partii wieża z A na E jeden, hetman teraz jeszcze wkroczył do akcji, no i tutaj znowu Ding myśli, myśli, kombinuje, wierzga w tej pozycji. No i Ding słusznie zresztą stwierdził, że ta pozycja jest bardzo niedobra. Że tutaj inicjatywa czarnego jest świetna i właściwie kwestią czasu jest, aż czarny podciągnie więcej figur, wrzuci F pięć i po prostu rozbije pozycję białego króla. Więc Ding stwierdził, a poddymię, wtedy być może Nepo popełni błąd. No i zagrał C cztery. Oczywiście Stockfish nie jest fanem tego ruchu. Nastąpiło bicie na C cztery i teraz hetman C trzy. Nie można było zbić tego pionka, no bo po prostu widły wchodzą.
Więc w partii mamy hetman C trzy i czai się biały do ataku, a tutaj Nepo z zimną krwią wali genialne B pięć. Po prostu chce trzymać tego pionka przewagi. No i tutaj, drodzy widzowie, co się zaczęło odwalać, to ja naprawdę nie mam słów. No muszę wam powiedzieć, że takiej ilości blunderów w meczu o Mistrzostwo Świata to nigdy nie widzieliśmy. Ech, przynajmniej za naszego życia. No dobra, więc tutaj nastąpiło posunięcie A cztery. Podważa to pionki czarnego, ma to sporo sensu. Nepo leci dalej. No i teraz hetman zbił na C cztery. I tutaj podczas transmisji na żywo stwierdziliśmy, że najprawdopodobniej tutaj Nepo sobie policzył, że wchodzi skoczek F trzy, hetman C sześć, atak na trzy figury, no ale bicie na E jeden, zasłona wieżą z kontratakiem, no i na koniec hetman H cztery, F pięć i tutaj atak czarnego jest naprawdę przepiękny, naprawdę potężny. Natomiast w partii yy, nastąpiło wieża z A na G osiem. No i wiecie, Nepo oddał pionka, yy, no i teraz gra dosyć niemrawo. I tutaj Nepo yy, sobie policzył, że bicie na G sześć, H bije G sześć i zdobywa skoczka. Więc chwilowo ma stratę materialną, ale za chwilę zdobędzie skoczka. No ale tutaj wchodzi hetman C sześć i jak goniec się cofnie, to D pięć. I nie można zbić, bo wtedy ten skoczek rzeczywiście przetrwa, drodzy widzowie. A jeżeli po D pięć e, nastąpi bicie od razu, no to bicie na E sześć i tutaj pozycja czarnego króla jest dramatyczna, figury czarnego porozrzucane i biały wygrywa. Ale w partii hetman C sześć najpierw wchodziło w ogóle skoczek F pięć, przepotężny ruch, żeby obronić tego gońca, a też żeby zwolnić pole dla hetmana. No i oczywiście bicie pionkiem to bicie na H pięć. Ale Nepo nie znalazł i zagrał goniec B osiem. No i teraz Ding ma wygraną pozycję, no bo może zbić na H sześć i zagrać to D pięć i to wygrywa. Ale nie znalazł. Zagrał hetman B siedem i teraz pozycja czarnego jest wy-, wygrana, to może nie, ale jest naprawdę duża przewaga, chociaż no tak na pograniczu wygranej. F pięć, naprawdę potężny ruch, jest tutaj nacisk na skrzydle królewskim, skoczek F pięć też cały czas bardzo dobre, z praktycznego punktu widzenia czarny się tutaj bawi świetnie.
A tu mamy wieża H sześć. Kolejne przeoczenie, drodzy widzowie. No i cóż, teraz Ding przechodzi do defensywy. Goniec się tutaj zawsze przyda. No i w partii kolejny dziki błąd. Wieża F osiem. Zabezpieczył sobie pionka, no ale stracił tego pionka i jeszcze jest atak na wieżę w tym momencie. Tutaj już oczywiście delikatna presja czasu wjechała, bo jesteśmy po trzydziestym posunięciu. No i w partii hetman D osiem, wycofanie. No to cóż, Ding przechodzi do ofensywy, hetman C trzy, no i znowu się czai na posunięcie D pięć. No więc Nepo się broni. I teraz na D pięć zawsze jest goniec E pięć i wszystko się tutaj zgadza. No więc w partii goniec G dwa i teraz już grozi D pięć, no bo nie będzie można zasłonić się gońcem ze względu na wieża bije. No i w partii hetman H cztery z atakiem na piona, więc biały obronił. No i teraz, drodzy widzowie, teraz, drodzy widzowie, co się tutaj odwaliło, to po prostu nie uwierzycie. Nepo podwalił po prostu mata. F pięć. Ogromny błąd, bo wieża bije E sześć. I po prostu mat na G siedem. Mat na G siedem, drodzy widzowie. I nie ma obrony. Nie ma obrony. No oczywiście można oddawać materiał, ale to jest po prostu podstawka mata w meczu Mistrzostwa Świata. Zdaje się, że Nepo miał w głowie zakodowane, że na D pięć zawsze ma E pięć. No ale po ruchu F pięć już nie ma pionka. No i ten mat na G siedem wchodzi. Podstawka mata w meczu o Mistrzostwo Świata. No i jeszcze tutaj Nepo wierzgnął przed, przedśmiertnie, zbił na H pięć, no ale teraz D pięć szach, D sześć, no i partia się zakończyła. E, tutaj mat w piętnastu w ogóle jest według Stockfisha. No po prostu totalna przewaga materialna, a też król czarnego bardzo słaby, także po zawodach. No i mamy, drodzy widzowie, sześć do sześciu w meczu o Mistrzostwo Świata i zostały jeszcze dwie partie. Jutro Ding będzie grał czarnymi. Zapraszam od godziny jedenastej na Czeską Polskę. Będę komentował z arcymistrzem Krzyżanowskim dla Was tę partię na żywo. Więc jeszcze dwie partie przed nami. Zobaczymy, kto zwycięży. Może będziemy mieli dogrywki, ale naprawdę emocji tutaj nie brakuje. Choć muszę powiedzieć, że jakość tych partii mocno odstaje od meczu o Mistrzostwo Świata, bo tutaj dokładność poniżej osiemdziesięciu procent po stronie Nepo. siedemdziesiąt siedem przecinek dwa, osiemdziesiąt dziewięć przecinek pięć po stronie białego. Ostre dymy, drodzy widzowie. No dobrze, więc mam, na, mam nadzieję, że ta analizka Wam się podobała. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika. No i też zapraszam na mojego Discorda. Także dzięki za uwagę i pa pa, widzowie.